Cześć, siemanko, witajcie, witam was serdecznie już w drugim odcineczku z naszej pięknej polskiej serii. Dzisiaj, jak widzicie, zabieramy Lublina Bożego i lecimy, kurczę, po nasiona oraz po opryski. Niestety nie mam już nic, a powoli trzeba zasiać pszenicę zimową, ozimą, tak więc no lecimy. Jedzie coś. Dobra, droga wolna. O Jezus, prawie już pierwszeństwo wymusiły. No właśnie, ten Lublin ma jakieś problemy trochę z skrętem, bynajmniej u mnie jakoś tak dziwnie się zachowuje na tej drodze, no ale dobra. Mamy młotek, to możemy wyklepać <laughs> potem. Tam jest tak, lecimy po nasionka. Mamy już jakby nasiona sprowadzone. Co tu się stało? Nie wiem, jakie dziwne kolizje ma ten Lublin, albo ten ruch uliczny jest po prostu za mały. Tam jest no sorki, że tak, no tak to będzie. Najwyżej za chwilę w drugą stronę, jak będziemy jechali, to ruch sobie wyłączymy, żeby no po prostu było to jak najlepiej, jak najrealniej zrobione. Nie chciałbym, żeby to po prostu źle wyglądało i was w oczy kłuło. Tak, tutaj mamy wózek widłowy, już właśnie stoi też. Tam wiecie, żuk też z nasionami, bo tam drugi gospodarz właśnie sobie odbiera w tym samym czasie, co my nasionka. Dobra, otwieramy sobie burty i będziemy sobie te nasiona tutaj ładowali. Tak, mamy tutaj nawóz. Mamy drugą paletę właśnie z ziarnami oraz jedną chwastobójczą. To są zapasy takie bardziej na jesień, nie od razu na wiosnę, dlatego też tego nie biorę, nie wiadomo ile. Tak, żeby wiecie, starczyło nam, szkoda, zaczął deszcz padać, no ale tak to bywa już niestety, nie na wszystko mamy wpływ. Wiecie, jak to jest z tymi paletami farmingu, więc to troszeczkę sobie potem je poprawimy. Chciałem jak najlepiej zrobić właśnie, myślę, że taki załadunek też coś fajnego, coś innego. Dlatego się pokusiłem o taki pomysł, żeby to na odcinku wykonać. Może jakoś to wyjdzie. Wiadomo, pewnie nie będzie to idealnie, ale nie takie rzeczy żeśmy z Andrzejem ładowały. Damy sobie paletę obok palety, a za chwilkę sobie zrobimy i damy sobie ten oprysk w Mauserze chwastobójczy i też no nie powinno być źle. Dobra, na dół i tyle. Trochę się buguje to, ale nie jest źle. W dzisiejszym odcineczku jeszcze się zajmiemy orką. Poza odcinkiem sobie kilka rzeczy poogarniałem. Jak widzicie, mamy wrzesień. No, ostatnim odcinku mieliśmy lipiec albo sierpień. Skosiłem sobie kukurydzę i kilka rzeczy ogarnąłem. Nie wszystko chciałem na odcinkach. Taka to jest dla mnie bardziej luźna seria do pogrania. A przy okazji jak są takie ciekawsze akcje, mówię, nagram. A taki przywóz tym Lublinem, mówię, fajne. Też po to ten Lublina mam. Ogólnie spytacie, jak na gospie to rozładuję, tego jeszcze nie wiem. Jakiegoś tam sąsiada zaprosimy z turem. Bo jak wiecie, ja sam niestety nie posiadam do Władka tych... Ty, co jest? Jaka kolizja jest czegoś? Aż to zobaczę.
Jesteśmy po krótkim cięciu, niestety jak widzieliście, coś tutaj była jakaś kolizja i nie miałem jak tego zdjąć, musiałem troszeczkę się nierealnie pobawić, no. Mówię, serdecznie przepraszam, niestety tak to jest, jak człowiek chce jak najlepszy akcent na odcinek wymyśleć. Widzę żuczek już załadowany, żuczek no troszeczkę ma ładunku, ale ma same nasionka. Mówię, tego Mausera też biorę przy okazji, że mówię, nie jeździ potem jak głupi. Mamy też hak do Lublina, może kiedyś w przyszłości, kurczę, weźmiemy się za to i też jakąś tam przyczepkę będziemy taszczyć, jakąś lawetę po nowe nabytki. Coś też bym chciał, żeby po prostu jakieś wyprawy po nowe nabytki właśnie Lublinem. Na przykład na pakę jakiś rozsiewacz wolno wpakować, albo na przykład jeszcze kupić lawetę, albo wypożyczyć i na przykład wsadzić, nie wiem, jakąś tam prasę, no nie wiem, zobaczymy, co tam ciekawego będziemy kupowali w ogóle. No Lublinek ma co robić, tak szczerze. Wiadomo, te mody nie są jakieś najlepsze, ale jak dla mnie no klimat takiego odcineczka, takie fajne akcje, bardzo fajne, nie? Zostawcie łapę w górę, jak możecie. Moim zdaniem to naprawdę fajnie, jakie wyglądają akcje. Ogólnie, jak widzicie, 30 już z rozsiewaczem stoi, ponieważ jedno sobie, jakby to ująć, załadujemy sobie, bo jak widzicie tutaj akurat te jakby worki są zrobione trochę w inny sposób niż wam się mogło to wydawać, tylko nie, że ja mogę odpiąć je tak, jakbym chciał. Dobra, mogę. Jeszcze ten drugi sobie. To jest jakby paleta, z której na palecie są worki, które możemy sobie ściągać. No i przy okazji sobie załadujemy nawozy. Może zdążymy się to rozsiać. Mówię, chciałem tak jak najrealniej to zrobić, ale wiecie, farming nie zawsze nam tej realistyki dostarcza, jakbyśmy chcieli, ale mówię, trzeba się też niekiedy poświęcić. Tego worka na razie nie wyjmuję, bo widzę, że jest to problematyczne bardzo. Dobra, jeszcze dwa worki sobie wsypiemy, wszystkich nie będziemy wsypywali, tylko te z góry. I nie będzie to też tak źle. Jedna łąka nam nie ma też co kombinować i nie wiadomo czego rozsiewać. Dobra, starczy. Lublina Bożego na razie sobie parkujemy gdzieś tutaj. Tu jest tego takie miejsce, ja sobie to jakoś poza odcinkiem rozładuję, właśnie jakiegoś kolegę zawołam z paleciakiem. W pierwszej kolejności myślę, że faktycznie pojedziemy i rozsiejemy sobie ten nawóz, a dopiero po tym w kolejnym etapie weźmiemy się za tą orkę, bo jak zapomnę o tym nawozie, to wiecie, będzie lipa. Po prawej pryzma kiszonki, jak mówiłem, tak zrobiłem już, kurczę, kiszoneczka jest ładnie, pięknie, fajnie ogarnięta. Lecimy na łączkę, na której ostatnio wapno braliśmy. Sobie chudy wyłączyłem, bo to tak nie bardzo wygląda, nie bardzo, moi drodzy państwo. No i co? Rozsiejemy nawozy, poramy, no i myślę, że kolejny odcinek to będzie albo wiosna, albo jeszcze jakieś siewy sobie tutaj jesienne ogarniemy. No zobaczymy.
Wiadomo, lejek to lejek, znaczy to jest bardziej strumyk niż lejek. Ale taka sama zasada. Nam dużo nie daje, ale żeby jakikolwiek był nawóz na tej łące. Ja jeszcze też nie mam zwierzątek, bo zwierzątka też będziemy musieli jechać, ale jak dopiero kiszonka się ukisi, będziemy mieć wszystkie potrzebne materiały do TMR-u. I potem będziemy sobie zwierzaki przywozili. Dlatego na razie muszę tutaj nawozem to robić, a nie po prostu gnojowicą, bo nie mam skąd tej gnojowicy po prostu wziąć, tak więc no. Tak to zrobimy. Dobra, jeszcze raz tutaj. I jeszcze raz i pole będzie rozsiane. No już wiadomo, raczej ostatniego pokosu nie zrobimy, ponieważ mamy już wrzesień, a raczej to no, w październiku albo w listopadzie to robić to tak uważam, że średnio. Ale nam tutaj buja ten rozsiewacz na boki, ojejciu. No ale tak to bywa, moi kochani. Dobra, sarenka, posuń się, bo wjadę w ciebie. No widzicie, jaka posłuszna sarnica. Też raczej przed siewami sobie jeden nawóz sypniemy po tej orce, albo jak już po prostu uprawimy to pole, żeby potem na wiosnę nie trzeba było tyle tym rozsiewaczem latać. Chociaż po tej kukurydzy też jest wymagane wapno. Tam więc zaś będę musiał niestety się wziąć i wypożyczyć sprzęt do rozsiewania wapna, ale to już sobie poza odcinkiem zrobię. Dobra. Bierzemy sobie teraz rowerek. Nie będziemy na piechty szli do tego Władka. Rowerem do tyłu da się, da się. Wszystko się da. No właśnie. Ale niestety farming i kolizje to też da się, da się. Ja przepraszam was bardzo. Ja bym chciał, żeby jak to najlepiej wyglądało, ale no sami widzicie. Muszę ten rower trochę przenieść, bo inaczej nie damy rady. No ale dobra, lecimy. Lecimy do Władzia. No lekko dzisiaj deszczyk kropi, ale tam do orki to jakoś najgorzej nie powinno być. Możemy sobie włączyć już ruch aut, ponieważ wyłączyłem go na chwilę jeżdżenia Lublinem, bo bym dostał chyba nerwicy. Dobra, jesteśmy. Jest i Władziu z pługiem. No i z turem, no i no, zaczynamy orkę bożą. Bo nie mulczuję tej kukurydzy, ponieważ mulczera u mnie nikt na wsi nie ma. No ale też zoramy to. Wiadomo, orka Unią. Nie będzie to najładniejszy efekt na polu, ale jak ma troszeczkę ciężko, no ale wiadomo, jednak w kukurydzy wiadomo, będzie ciężka orka, to nie będzie jakaś leciuteczka orka. Też na głęboko oramy, bo to jest orka. A czy nie wiem, czy zimowa, nie wiem, czy nie będziemy potem polu coś siali, ale no lepiej tam głęboko przeorać tą kukurydzę, żeby kurczę, to pole było w miarę jakoś przykryte, wiecie o co chodzi.
No ale ładnie to wygląda, fajnie to wygląda. Ogólnie tym pługiem nie ora się tak źle, już dwa pola na tej mapie zaorałem nim i nie jest źle. Ogólnie po kukurydzy oramy, bo mam ten mod, jest wymagana orka po kukurydzy. Po lewej drugie pole mojej kukurydzy, widzicie? Władek jest lepszy do orki niż kurczę 30, bo ma jednak, wiadomo, te biegi. I Władek też tam szybciej do tyłu umie jechać, jak wiecie. Wiadomo, biegi są cięższe, ale jakoś do orki ten Władek się też lepiej nadaje, matura, to więc też trzeba to wszystko dociążać, jakby nie patrząc. Więc no nie ma źle, nie? Jak to się mówi, zawsze by mogło być gorzej, tak, więc no... Więc oramy to pole, nie wiem czy całe zdążymy, bo jednak ta orka troszeczkę tutaj czasu, no wymaga, trzeba troszeczkę tego czasu poświęcić i tak dalej, no ale może nie będzie tak tragicznie. Dobra. Ale to jakaś glina jest, tak go przydusiło. Normalnie ujęcia z drona, nie? No i patrzcie, ja ogólnie tutaj gram tej serii bez tego, bez GPS-a, bo jednak na takich maszynach byśmy w realu też nie pograli GPS-em. A staram się jak najrealniej grać jednak, nie? Jednak ta seria taka jest, żeby to w miarę realnie było. Tam pługiem w tym słonecznie nic się nie stanie, tam nie zoramy go, to najważniejsze. Dej mu, panie. I właśnie na takich polach tą dwójką da się orać, bo ja miał jakieś większe pola niż takie, to orać tą dwójką, to już by mi się nie chciało. A takie mniejsze pola tą dwójką da się jeszcze orać, da się to przeżyć, nie? Też tutaj kolega mi oferował, żeby tutaj czwórką, obrotówką porać, ale kurczę, takie pieniądze, że mówię, już sam sobie to poram. Nie mam, mówię, tej orki dużo, tylko dwa pola, więc nie dam radę i zoram to. A jakaś focia by się przydała, myślę, że to będzie ładna focia. Miniaturka nie wiem, czy będzie z dwóch zdjęć, czy z jednego, zobaczymy. Jak tam będzie mi się chciało. Ja wiem, lekki deszczyk jest tam tutaj potwierane drzwi, ale kurczę. Żeby jakby trochę przewietrzenia w tym Władku. Dobra.
No mówię, ma momentami jakoś tak ciężko, nie? Potem jak już pójdzie, to ino raz, ale na początkami tak kurczę, trzeba go tutaj pougniać. Ogólnie tekstura kukurydzy, no najładniejsza jaka jest też, wiadomo, ugniatania, natomiast no mówię, to mega to wygląda, jak to się jeszcze ugniata przed tym Władkiem. Wiadomo, tam Władek by jakoś mega tej kukurydzy w realu nie ugniótł, no ale wiadomo, jednak by było wyjeżdżone, natomiast coś by tam ugniótł, też nie mówić, że nic, nie? Prawie byśmy w słupa wjechali, ale panie, nie takie rzeczy, o Jezus. O tutaj wiecie, to się wytnie, tego to nie było. Dobra. Albo nie wiem, czy to pole zorałem, bo kurczę, w tym odcinku jak się wydaje, ale trochę dzisiaj zrobiliśmy w tym odcinku, nie? Też mówię, nie ma takich tematów, nie wiadomo jakich. Jeżeli macie jakieś tematy ciekawe, to tam napiszcie w komentarzu, to tam coś tam w kolejnym odcinku poruszymy z tych ciekawych tematów i też nie będzie źle. I dobra. Jeszcze sobie najwyżej dwa te przejazdy zrobimy, bo te 15 minut, tak myślę, że będzie ok. No mówię, to te kurczę, nie chcę was zanudzać, nie wiadomo ile, bo to całe pole orać tak jakieś takie dobre 10 minut raczej. Nim to zoram, nim potem te poprzeczniaki zrobię, to też tak się wydaje, ale to kurczę jednak schodzi, nie? Ale lubię za Władka takie pyrkanie, ma taki ciekawy dźwięk, nie? Ogólnie jakoś lubię ruską motoryzację, jakieś te MTZ i tak dalej, jakoś to tak fajnie, fajnie to jest, nie? Dobra. Mówię, ale momentami kurczę ma ciężko, nie? Ma co robić. Ale jak mu wdepniesz, to idzie, nie? Też 30 będę trochę tam pooram, bo szczerze powiedziawszy jeszcze na tym save'ie 30 nie orałem. Cały czas tylko tym Władkiem orałem, jakoś tak mi bardziej siedział. Talerzówka pod pług jakoś, znaczy, no, talerzówka pod pług, talerzówka pod 30, Władek pod pług, jakoś tak mi te zestawy bardziej siedzą. No i tak to jest, moi drodzy widzowie.
Dobra, jeszcze sobie jeden rządek tam machniemy z tamtej strony i będziemy kończyli. Mówię, co za długo to niezdrowo. Mówię, jeżeli macie jakieś tematy, to wtedy też będą dłuższe odcinki, bo będę po prostu miał o czym mówić, a tak to wiecie, nie mam kurczę o czym tak mówić, jak nie ma tych tematów, no bo nie będę cały czas mówił o grze albo rolnictwie, wiadomo, bo to ile wolno. <laughs> Ja jednak to pole nierówno podzieliłem, bo widzę, z tej strony zostanie mniej niż z tamtej, no ale tak na oko dzieliłem i niestety na oko to mi nie wyszło, no ale tak to w życiu bywa, nie zawsze musi wszystko być idealnie. Tak więc no. Tak więc co, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli się spodobało, udostępnijcie film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Na razie, cześć.